Dobrze, proszę Państwa, i po tej stronie możemy zobaczyć. Ojej! Kokorek? Ale taki od butelki? Przecież one są zbyt małe, żeby pani mogła je zobaczyć. Ajajaj, to musiałoby być większe, o wiele większe. Chwila, ktoś tu ma powiększator? Jeśli tak, to może się to skończyć źle, tak jak cicho bądź. Utknęliśmy w korku samochodowym. No nie, utknąłem w korku. Uwaga, uwaga! Wczoraj była tutaj stłuczka, już tutaj pilnuję ruchu. Puf, puf, drabina. No. Może wszystkich was tu wczoraj nie było, ale była tutaj stłuczka, więc najpierw lewa jedzie, a potem prawa. Chociaż z drugiej strony, z prawej są większe samochody i widzę, że tam jest busik jakiś podróżny. Tak, oprowadzam ludzi po mieście. No nie wiem, no nie wiem. Dobrze, to ja myślę, że najpierw pojadą samochody z lewej, tak. Możecie jechać. No nareszcie. Woohoo! Ojej, ale wyboista droga. Oj, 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 oj. Dobra, samochody z drugiej strony. Możecie jechać. No to jedziemy, proszę państwa. Wow! Ślisko tu. Dobrze, proszę wrócić tam z powrotem i jechać tym razem, tak, ja wiem, może maksymalnie 25 km na godzinę. No dobrze. No to oj, oj, ale wyboisto. To jedziemy z powrotem. No i możecie jechać. I tym razem wolno. No dobra. Oj, oj. No to jedziemy, proszę państwa. No to teraz ja jadę. Oj, drzwi mi się otworzyły. No co jest? Proszę zjechać na pobocze. Dobrze. Dobrze, też tym drugim samochodem trochę zjechałam na bok. Dobra, dobra, oj, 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 oj. Dobrze, proszę zamknąć drzwi. Staram się, ale coś mi się tu z nimi zrobiło, że nie mogę ich domknąć. Dobra, domknąłem. No i dobrze, dziękuję, życzę miłego dnia. Dziękuję, dziękuję. Do zobaczenia, do widzenia. No, cofnę ten samochód. Oj, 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 musimy się tutaj zatrzymać. No dobrze, można wysiadać. Proszę bardzo. Dziękuję.
No to można jechać. Ale wyboista ta droga, ojoj. Oj, au, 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 dzień dobry, proszę pana. Bardzo dziękuję, że mi pan wczoraj pomógł. Ale jeśli pan pozwoli, to teraz już zabiorę swój samochód. Proszę pani, pani nie może prowadzić ze złamaną ręką. Nie, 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 po prostu się na to nie zgadzam. Ale mój samochód tu jest, proszę pana. Ja go muszę zabrać do domu. Ja mogę panią podwieźć, ale nie, nie, w ogóle nie ma takiej opcji, żeby pani sama prowadziła ze złamaną ręką. To jest po prostu. Cóż, w naszym miasteczku co najmniej i z naszymi zasadami to jest nielegalne. No dobrze. Nielegalne, nielegalne. I zdaje mi się, czy pani jeszcze miała jechać do supermarketu. O tak. No to proszę, będzie pani miała wszystkiego od wyboru do koloru w tym supermarkecie. Oj tak, dziękuję panu bardzo. Nie ma za co i proszę się ze mną więcej nie kłócić, czy pani będzie prowadziła, czy nie. Dobrze, dobrze, nie będę. To zaparkujemy może o tutaj, co? Ta, może lepiej tutaj. Poczeka pani. Dobrze, tu jest idealnie. No dobrze. To pan niech tu na mnie poczeka, a ja pójdę do supermarketu. Dobrze. Dzień dobry. Co ja właściwie stąd potrzebowałam? Nawet tego nie pamiętam. Po prostu wezmę cokolwiek. Okej. No dobra. Aha. Uuu, fajne stoisko. No dobrze, już mam zakupy, czyli możemy jechać do domu. No dobrze. Dziękuję, że mi pan pomaga. Nie ma za co, nie ma za co. Ale ja mówię poważnie, dziękuję. Nie ma za co, to moja praca. I proszę pamiętać, żeby dbać o rękę. Będę, będę, proszę się o to nie martwić. O, zdaje się, że to mój dom. No dobra. Tu już sobie poradzę. Dziękuję, dziękuję, do widzenia.